Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jesteśmy w parafii Świętej Barbary w Będzinie, w będzińskiej dzielnicy Koszelew. Jest to najstarsza Świętej Trójcy wspólnota parafialna Będzina. Została erygowana 75 lat temu. Właśnie w tym roku obchodzimy 75-lecie, bowiem 1 września 1938 roku, mimo że osiągnęła już swoje lata, to z wielu powodów można powiedzieć, że jest ciągle młoda. Panuje tu wiosna, wiosna lokalnego kościoła. Parafia ta najmniejsza ze wszystkich tu parafii naszego dekanatu liczy około 1750 dusz. W dniu dzisiejszym kolejna radosna uroczystość, którą przeżywamy, bowiem 4 lata temu Jego Ekscelencja ksiądz biskup Grzegorz Kaszak właśnie tutaj, na tym placu, na ołtarzu polowym poświęcił korony, królewskie korony dla Matki Bożej, które Stolica Apostolska pobłogosławiła i ozdobiła wizerunek naszej Pani Jasnogórskiej w kopii cudownego obrazu. 2 lata temu wspaniała także uroczystość tutaj w naszej świątyni, bowiem parafia została złączona poprzez tak zwaną alienację z bazyliką w Rzymie, Maria Maggiore, i Dzięki temu zyskaliśmy możliwość zyskania odpustów, a więc uwolnienia od kar. Kar, które zaciągamy nieraz poprzez popełnione grzechy względem Jezusa i Maryi. A więc tutaj wspaniała także była ta uroczystość, dzięki której także mogliśmy się dowiedzieć, że w ciągu całego roku liturgicznego możemy zyskać odpust zupełny w uroczystości rocznicy koronacji obrazu Matki Bożej, jak i wszystkie święta pierwszej klasy w Kościele, Wielkanoc, Boże Narodzenie. Mamy także świętych patronów Polski, świętego Wojciecha, męczennika, świętego Stanisława Biskupa, świętego Andrzeja Bobolę. Obok Matki Bożej Królowej kolejni patronowie naszej Ojczyzny. Przez ten okres, który żeśmy zdobywali także te relikwie świętych męczenników polskich, minęło już teraz 6 lat od momentu, kiedy przywieźliśmy z katedry gnieźnieńskiej relikwie świętego Wojciecha. Tam w sposób uroczysty sprawowana była msza święta, zanim żeśmy przywieźli do parafii. Podobnie jak i w katedrze na Wawelu, także uroczyście żeśmy odbierali te relikwie i w Warszawie, w kościele Ojców Jezuitów, relikwie świętego Andrzeja Boboli. Powtarzam, wszystkie te relikwie w sposób uroczysty przywiezione także tutaj do parafii. I tutaj także żeśmy Bogu dziękowali za tych, którzy poprzez wstawiennictwo możemy przez kolejne lata prosić w intencji naszej Ojczyzny. I teraz w dzisiejszym wspaniałej pogodzie, o którą żeśmy też błagali, bo nawet w czwartek Bożego Ciała. Mówię, Panie Jezu, Matko Najświętsza, potwornie żeśmy zmokli na procesji, ale proszę, by ten dzień Twojego królowania i dzień Twojej uroczystej także uroczystości był piękny. I tak się stało. Dzisiaj przy tej pięknej pogodzie także kolejne nawiązanie do tego, co stało się 4 lata temu. Dlatego dzisiaj serdecznie witam Ekscelencję księdza biskupa Grzegorza Kaszaka na naszej uroczystości za przyjęte zaproszenie.
I proszę o odprawienie mszy świętej w intencji parafian, w intencji wszystkich moich dobrodziejów, dobrodziejów tejże parafii. Proszę o modlitwę w intencji darczyńców na właśnie berło i jabłko, symbol władzy królewskiej do Marii Jezusa i nałożenie tych pięknych wotów na ten nowy obraz, ołtarz, który dopiero 2 tygodnie jest w parafii. Witam serdecznie także wszystkich zaproszonych gości, a więc panów prezydentów miasta Będzina, przedstawiciele Rady Miasta. Witam serdecznie pana starostę, także przedstawicieli Rady Starostwa. Witam serdecznie posłów na Sejm, naszych tutaj z terenu naszego Dąbrowskiego, panią Marię Anzen. Witam rycerzy Kolumba. Pięknie tutaj prezentują się przed ołtarzem. Witam także Stowarzyszenie Katolickie Przyjaźń Jaworznicką, która też sztandarem przybyła tutaj przed ołtarzem. Witam braci górniczych. Nasza parafia to jest właśnie parafia, która była przez wiele lat złączona z kopalnią Paryż, wcześniej generał Zawadzki zaraz po wojnie. Witam wszystkich darczyńców.